Mam nadzieję, że dobrze widać. Zaraz zresztą stwierdzimy. No i jedziemy zawieźć zboże na skup. Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, bo się nie przywitałem jeszcze. Jedziemy zawieźć. Wczoraj napruszyło trochę śniegu. Także trzeba uważać. Zobacz, a może napęd łączę pod tą górkę, bo to jednak jest trochę wyżej. Ale mieli kołami, mieli. Ale idzie. Podejrzewam, że bez napędu też by poszło. <laughs> No, zimno, minus pięć. No. Śniegu wczoraj tak napadało. Przed północą zaczęło padać. Około dwudziestej trzeciej. No coś tam jest, no drogi pola się białe zrobiły. Fajnie to wygląda. Ale pewnie dla kierowców gorzej. Też właśnie się zastanawiałem, czy pojadę. Bo jakby były jakieś słabe mega warunki, to nie będę jechał, ale kurde, da się jechać. Trzeba trochę uważać, się być bardziej skupionym, żeby właśnie jakieś górki, coś tam, to trzeba hamować. Zawczasu, bo w ostatniej chwili już nie wyhamujesz. Ale tu mógł nawet przyspieszyć, tak szczerze, bo jak się jedzie po płaskim, to chyba nie ma problemu. No i sypaliśmy tą przyczepę. To już jest drugi kurs, ojciec to sypał we wtorek. Jedziemy. Niedaleko, więc raz, dwa się jedzie. A czasami odcinki transportowe też muszą być. Zwłaszcza w takiej, w takiej aranżacji, bo to wszystko to jest tutaj to jest yy, ten, sztucznie zaprojektowane. Nie no, <laughs> ja, ja se robię. Fajnie śnieg napadał, fajnie to wygląda. Dzisiaj będę jeszcze tam parę rzeczy ogarniał u siebie, także może coś jeszcze nagram. Tu na przyczepach jest jakieś dwadzieścia ton. Także no coś tam, coś tam ta musi targać. Wczoraj taki był ładny, słoneczny dzień. Tylko żeby było bardzo zimno i dzisiaj widzę, że się też taki zapowiada.
A może i dobrze. Tylko kurde, miałem jedną pszenicę, mamy tak późno zasianą. Ona dopiero wylazła na wierzch. Chociaż może ten śnieg jej jakoś pomoże, że ją okryje. Nie wiem. Nie wiem, nigdy nie sialiśmy tak późno pszenicę, znaczy nigdy. Ja nie pamiętam, żebyśmy siali tak późno pszenicę, bo to było dzień po Wszystkich Świętych. Ale no zobaczymy, no. Też tak nie liczę tam na żadne rekordowe plony, bo no niemożliwe, żeby się ładnie ro-, czy nie wiem, czy niemożliwe. Wydaje mi się, że te późne, yy, te późne pszenice po prostu mają gorszą możliwość rozwoju. I w ten sposób po prostu mają mniejszy plon. Ta siódemka chyba. Fajnie to wygląda. Ciekawe, czy to jest piasek z solą, czy sam piasek? Hmm. Szkoda, że tylko połówkę posypał. Ale no, lepszy ryc niż nic, nie? Szybciej jechać nie będę, bo jest ciężar z tyłu. Może jak będzie lepsza droga, tutaj jest parszywa, więc nawet to nie ma mo-, nie ma, nie ma sensu. No, buraki jeszcze stoją na polu, znaczy stoją. Jeszcze nie zabrane. Teraz to już będą przymarzać. Się później robią takie czarne, jak są nieprzykryte włókniną. Bo pamiętam, któregoś roku ktoś właśnie tu miał też i takie się zrobiły. Takie śmieszne. To chyba wygląda, jakby już zaczęły gnić i to nie wiem, czy to się nadawało do przeróbki. Pewnie się nadawało. Czyli normalnie to by się pewnie nie nadawało, ale... A może z wierzchu tylko tak warstwa była? O, jedziemy, tu już odśnieżone. Posypane, więc git. A i tak to pewnie przymarznie. Na wiadukcie też zawsze trzeba uważać. Tu jest, więc trzeba patrzeć. O, zapomniałem włączyć kamerę później. Yy, no, dwadzieścia i pół tony było. Po osiemset dziewięćdziesiąt. Także złapała się na konsumpcję w jakiś sposób. No ale zobaczcie, jak to ładnie teraz wygląda. Dobrze, że plandeki się lekko podnosiły. Pomimo tego, że były lekko przymarznięte, to się dobrze, to dobrze wszystko szło. Bezproblemowy wyjazd.
A teraz do chatki. Śniadanko. Już jest, kurde, dziesiąta. No nie jadłem jeszcze nic. Się przebieram i lecę wozić jeszcze. Yy, wywożę obornik na pole. Ale nie wiem, czy będę nagrywał, bo kurde, nie mam naładowanej kamery, tu jest końcówka. Zobaczymy.
Wasyl, uważaj.
B H P, bezpieczeństwo hamuje pracę. <laughs> Kurde. Ale wieje. <laughs> Zimno, zimno. Teraz jak tak zimno, to nie mogliśmy go odpalić, akumulator słaby. Dopiero teraz poszło. O, poprzątane, śnieg się topi. Myjemy. Bo wapno było siane jeszcze.